Kurwa, synek nie je, ty to kurwa.
Będzie walczył z psami.
Tak ci kurwa jaja niepotrzebne.
Grzelma i walka z psami. Ostatnio mu jaja pocięły.
Dobra, ale tak nie jest,
Bierz go, Laki.
Perełka! Chodź, Perła! Tamten to śmierdzi!
Wygryzł go Marek, kurwa, futerka. Laki, bierz go! Laki, bierz go! Bierz go!
Kurwa, syn za...
Bierz tego! Bierz tego! Bierz go, perła! Laki, je! Odzie! Laki!
To moje robię.
Bierz go! Bierz go! Bierz Laki! Bierz go!
Dawaj, Perła!
Jedź go! Dobrze, gryzie go! Próba Laki! Worek treningowy dla psów!
A to kurwa, chodź tu.
Bierz go! Wypierdalać!
O jebany kurwa.
Bierz go!
Nie no teraz to ja.
Laki, bierz go! Bierz go! Bierz go! Chodź! Bierz go! Bierz go! Bierz go!
O jebany. Chodź tu. O!
Ugryzł go za rękę! Co jest z nim, jej?
Nie wiem, czego nie biorą, go tamte.
Pewien kożuch mu zdejmij.
Pierdolę, mi tak jest. O jebany! Ty kurwa!
Laki pofrunął, leci z powrotem, Grzelma petara! Bierz go, Laki, poszczuj go!
Tak, sam się stój, kurwa.
Perła nie chce, nie wiem czego.
A się zeszczał.
Już mi tyle kurwa tam.
Poszczujcie go!
Wiem, że ma. Dawaj go!
Daj spokój.
Dawaj go!
Laki, dajesz go! Petara mu!
Żelma, nie rzucaj pomocy.
A tak na grzelmę.
Nie, nie no.
Kurwa, co mu robi?